Witajcie kochani, dzisiaj w takich klimatach wieczornych będziemy testować oświetlenie roweru elektrycznego Cheevarly C dwadzieścia Pro i zobaczymy, jak wygląda oryginalne oświetlenie tego rowerku z przodu i z tyłu, a także pokażę Wam, jak świeci reklamowana lampka Newboler, jaki zasięg ma. Tak ogólnie, oryginalnie światło jest takie w rowerku i zasięg też jest całkiem niezły. Zobaczcie sami. I tak wygląda tylne oświetlenie. A teraz przetestujemy sobie tą lampkę dodatkową, którą sobie kupiłam. Stanęłam sobie tutaj bardziej tak poza chodnikiem, żeby nie świecić kierowcom po reflektorach. I tutaj mamy tą lampkę Newboler. Tu mamy poziom naładowania baterii, a obecnie jest dziewięćdziesiąt cztery. I taki zasięg mamy świecenia. Zobaczcie. Teraz sobie zmienimy taki zasięg. O. I migające. Trochę sensację tutaj robię, że stoję tak, świecę tym światłem, ale jeszcze raz Wam włączę, żebyście widzieli. O. Zobaczymy, jak to wygląda. Patrzcie. No, z dodatkowym oświetleniem to wygląda naprawdę nieźle. Zasięg. O. Genialny, ale już wyłączam. No i co wy, co wy o tym oświetleniu myślicie? Warto kupić? Z takich może wad to naprawdę trzeba bardzo uważać, żeby no nie świecić kierowcom. Raczej sobie to oświetlenie tak bardziej w dół ustawić, sprawdzać poziom baterii No i uważać, jak bardzo długo ta lampka jest włączona, to ona się grzeje. Ale tak ogólnie powiem Wam szczerze, z lampki jestem bardzo zadowolona. Tylko w wyjątkowych przypadkach naprawdę, kiedy jest to potrzebne, będzie to dodatkowe światło używane, a tak normalnie raczej nie, bo oryginalnie to światło, co już jest, też w sumie nieźle daje. I z tyłu tak samo jesteśmy widoczni. Pozdrawiam Was serdecznie, dajcie znać, czy Wy sobie jakieś dodatkowe oświetlenie zamontowaliście w rowerku Cheevarly, czy w jakimś innym rowerku, który obecnie posiadacie. Pozdrawiam Was, hej!